Zobaczmy różne rozwiązania, które mogą naprawić ten problem. Najpierw całkowicie zamknij aplikację i otwórz ją ponownie. Teraz przejdź do swojego profilu, który znajduje się tutaj na dole po prawej stronie, a następnie naciśnij trzy kreski, które widzisz tutaj u góry po prawej. Nie martw się, jeśli ekran jest po angielsku, ponieważ kroki są bardzo łatwe do wykonania. Jednym z głównych powodów, dla których niektóre piosenki się nie wyświetlają, jest to, że konto jest ustawione jako profesjonalne. Nie do końca wiadomo dlaczego, ale wielu użytkowników zgłasza, że po zmianie na konto osobiste problem znika. Aby to zrobić, przewiń w dół do tej opcji, którą widzisz tutaj, to narzędzia i ustawienia konta twórcy, oznaczone tą ikoną. Naciśnij na nią, a następnie przewiń w dół do przedostatniej opcji, która mówi zmień typ konta. Naciśnij na nią, a potem wybierz pierwszą opcję przejdź na konto osobiste. Gdy to zrobisz, ponownie naciśnij przycisk Przejdź na konto osobiste, który pojawi się na czerwono. Twoje konto zostało już zmienione na osobiste. Sprawdź, czy problem został rozwiązany. Jeśli nie, druga możliwość to ponownie nacisnąć trzy poziome linie w prawym górnym rogu i wybrać pierwszą opcję Centrum konta. Teraz wybierz tę pierwszą opcję tutaj, oznaczoną tą ikoną, a następnie naciśnij Facebook. Innym często zgłaszanym problemem jest połączenie Instagrama z Facebookiem. Kiedy konta są zsynchronizowane, niektóre piosenki mogą się nie wyświetlać. Dlatego upewnij się, że te przełączniki są wyłączone. Teraz wróć wstecz, wybierz Instagram i sprawdź, czy przełączniki też są wyłączone. Jeśli któryś jest włączony, naciśnij, aby go wyłączyć. Sprawdź, czy problem został rozwiązany. Jeśli nie, ostatnim krokiem jest sprawdzenie, czy masz włączoną jakąkolwiek sieć VPN. Przejdź do ustawień iPhone'a, następnie przewiń w dół do opcji Ogólne. To są ustawienia. Przewiń w dół do VPN, czyli tej opcji tutaj. Naciśnij na nią i sprawdź, czy nie jesteś połączony z żadną siecią VPN. Jeśli jesteś połączony, naciśnij przełącznik, aby się rozłączyć. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny i że dzięki temu możesz już znaleźć wszystkie piosenki na swoim koncie.